Cześć, dzisiaj zobaczymy sobie wykot samicy. Wykot był pierwszego czerwca. Już tydzień minął. Już widzieliście wykot tej. Jeszcze na tą przyszła pora, żeby wam zaprezentować. Oj, oj, spokój, spokój, spokój. Widać? Zamkniemy ją tutaj. O, widzę, świruje nam. Tak, czy wy tu coś zobaczycie? No widać coś, nie coś. O. O. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. I szósty. Samica ma sześć młodych. Dwa wyszły srokacze. Są po Fryderyku, naszym baranku. Sobie już zajrzałem po wykocie, ale jakoś tak schodziło, żeby to nagrać. Tutaj samica, u samicy te młode to wędrują po gnieździe. Są o, już tutaj. Były tam, są tu. Ale o, pokaźne są. Tu jednak są, są cztery, a tam sześć, to jest różnica. Zboże mają, wodę również, bo wodę rano dolewałem. Chodź samica. No i w dalszym ciągu, no właśnie, tutaj nie, poje, nie pojechały jednak. Miały wyjechać samiczki i samce, ale no jeszcze nie mają trzech kilo i klient zrezygnował. O, co to jest? Sierścią oblepione. Że jak będą miały trzy kilo, to je weźmie. Więc czekamy, aż podrosną, albo Pójdą na ubój. Tutaj samiczka jeszcze się nam nie wykociła. Tu jest bałagan. Wszystko przekopane, trzeba posprzątać, ale te dwie samice razem mają się kocić. Tu dla tej samiczki no to jest już ostatnia szansa. To pierwszy wykot zmarnowała. Potem się nie zakociła. Więc jeśli teraz zmarnuje, to będzie średnio z nią. No a tutaj ta samiczka będzie miała pierwszy swój wykot, bo się też nie zakociła. Trochę się pod gardle zrobiło, ale będą młode, to trochę ją wydoją. Tutaj się pogorszyło mu to oko. Nie mam pojęcia, co z nim jest. Jak wiecie, to możecie dać znać. Ale pewnie będzie trzeba zrobić wycieczkę do weta. Jeszcze wam pójdę, pokażę młode. Tam to nie patrzcie, bo to syf jest, więc tutaj również przed sprzątaniem są. Ale samiczka odsadzona, jak wiecie. O, yy, sprawdziłem. Są yy, cztery samice i trzy samce, ale już widzę tamtemu uszy opadają. Niestety samczyk jest, a szkoda, bo myśleliśmy, że to samiczka. Będzie trzeba dosypać. Ale to jeszcze niech wyjedzą zboże. No i z tą klatką trzeba by ruszyć, bo już też drażni. O. Tu możecie jeszcze zobaczyć, jak te urosły. Odejdź samica. O, to już są już galante. Cztery sztuki. Odpukacz niemalowane. Na razie nic nie odpadło. No i muszę się wziąć. Tu jest pusta klatka, to wybielić. Poprzesiedla, przesiedlenie zrobić też. Klatki powybielić. Tutaj, a tu nie było bielonej. Tu były te cztery bielone. Chociaż kwestia, czy jest sens jeszcze to bielić, ale zawsze to trochę widniej w tej klatce. Dobra, na dzisiaj to koniec. No, jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Na pewno to zachęca do dalszego nagrywania. Trzymajcie się i cześć.